Cześć, jestem Michał i zabiorę Cię dzisiaj na wycieczkę po portalu Zdalni. Żeby to pokazać, wykorzystam przykład naszego ostatniego klienta, Adama. Adam potrzebował pomocy przy wprowadzaniu danych do Excela. Wszedł na stronę zdalni kropka p l, wszedł do wyszukiwarki. Potrzebował kogoś, kto zna się na Excelu. Wyskoczyło mu kilkadziesiąt wyników. Z tych wyników wybrał sobie trzy osoby, które najbardziej mu odpowiadały. Dodał ich do koszyka, wysłał zapytanie. To zapytanie chwilę później pojawiło się na mailu u Łukasza. Doprecyzowali, kiedy ma być to realizowane, czy to jest jedna godzina dziennie, czy sześć godzin w tygodniu, obojętnie w którym momencie. Ustalili, w jaki sposób Adam będzie mógł się kontaktować ze swoim pracownikiem. Na koniec tych rozmów informacja trafiła mailowo zarówno do klienta, do Adama, jak i do koordynatorki, która nadzoruje jego pracę, tak żeby wszyscy wiedzieli, co zacznie się dziać następnego dnia z samego rana. Klient wraz z pracownikiem i jego koordynatorem spotykają się na telekonferencji. Po tym spotkaniu z koordynatorem rozpoczyna się realizacja zlecenia. Skąd klient wie, jak ono idzie? No tak samo jak z każdym innym swoim pracownikiem. Widzi na bieżąco pojawiające się rekordy w Excelu. Wie, że kolejna faktura została tam wpisana. Ale to nie wszystko. W każdej chwili może przyjść do wirtualnego pokoju, w którym jego pracownik czeka na niego w ustalonych godzinach i z nim porozmawiać. Co tydzień dostaje też regularne raporty, w których widzi, którego dnia, ile godzin ten pracownik wykonywał jego zlecenie. Na tym samym raporcie widzi, jaka kwota za ten tydzień zostanie doliczona do jego faktury. W pewnym momencie zlecenie dobiega końca. Wszystkie dokumenty wpisane są do Excela. Być może Adam uzna, że w kolejnym miesiącu potrzebuje dokładnie takiego samego wsparcia. A być może, że teraz te wszystkie faktury tych wszystkich klientów, których tak mu pokładaliśmy, trzeba obdzwonić. Wejdź na stronę zdalni kropka p l i tym razem wyszuka sobie telemarketera, który wykona dla niego tą część pracy, aby on mógł skupić się na swoim biznesie. Zapraszam Cię na stronę zdalni kropka p l. Wejdź i skorzystaj z naszych darmowych konsultacji. Być może będziemy w stanie pomóc również Tobie.